Za nami kolejna edycja BMX Jump w Bieruniu na naszej przysłowiowej patelni. Rajderzy zjechali do nas z całej Polski od północy po południe. Przejazdy na bardzo wysokim poziomie, pogoda również dopisała, słoneczko świeci, wiatr lekko wyczuwalny i nasza główna gwiazda bieruńskich zawodów Piotr Leszczyński za mikrofonem i w jury. Impreza Bieruńskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji BMX Jump jest cykliczną imprezą, także zapraszamy w kolejnych latach.
Pogoda no dopisuje, grunt, że nie pada, bo rok temu padało. Teraz troszeczkę wieje, ale frekwencję jakąś mamy. Chłopaki swoje przejazdy już oddali, teraz mają kasę za triczki do łapy. No i co, za niedługo rozdanie nagród, 14. edycja, no 14 lat to się kręci. Daj Bóg, żeby jak najdłużej jeszcze. No i zapraszamy za rok. Na pewno wszystkich chętnych. Pozdrawiam, cześć.